Siema, w tym filmie jestem narratorem, a on nazywa się Jaskółka i jest głównym bohaterem. A to mój pierwszy film, no to skacze a a chlop, ale zimna woda b r r r r r r r r r, co to słońce nie grzeje. Chlop chlop chlop, ale fajnie, szkoda, że mój czepek w domu zostawiłem, chlop chlop chlop. Eee, co to jest? To chyba jakaś głupia jaszczorka, o nie, jaszczorka, a a śmierć jaszczorkom, śmierć wszystkim jaszczorkom, a a a, masz a masz, ty głupi orangotanie z safari, a masz, a masz już po tobie, świetniej os po tym zielonym szczorze, wreszcie o tam są jeszcze. O, to jest jakaś jaskinia, ciekawe co tam jest, może sok z gumi jagód, wchodzę. O, a, a, e, ko, ja, a, ko, ja, a, ko, je, ko, je, ko, je, a, a, boli, boli i boli. Wow, ale fajnie, mnóstwo soko, może by tak go przemycać, o tak to dobry pomysł, muszę to robić, chwila, co to, a, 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 to wrzota, a, a, ociekać, ociekać, nie ma ratunku, a, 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 chlop, e, znowu zimna woda, brr, no i gdzie mam płynąć, gdzie mam płynąć, o wiem, do miasta zwanego Ziotkowo. B R R R, ale zimno, ale na szczęście jestem i os w Ziotkowie, więc nic mi nie zagraża, oprócz psychopatycznych zabójców, oto chyba jeden z nich. Siema koleś, jak tam ci minął dzień? Ej ty, no, języka nie masz, żeby odpowiedzieć czy jak? Twoi fiolo jo podcyftce z cobe fik cobe lobe tobe mobe. Cześć, jestem Jaskółka, masz może jakiś pancerz? Najlepiej żeby to była korteczka z Adidasa, nie za ciemna, nie za jasna, w sam raz jak dla mnie. Mogłaby jeszcze mieć jakieś wywalone w kosmos ognie takie, żeby wszystkie białe kogoty się mnie bały. A czy to może być, bo szyłem to dla lepera, ale za jakieś dwa złote mogę ci to oddać. Wow, zawaliście się w tym czoje przewiewnie i lekko, bardzo fajnie. O korde, ale bajo nieprzemakalna, teraz mogę zawalać latające wiewiórki też i w deszczu, oto twoja kasa.